Witajcie moi kochani na kolejnym naszym spotkaniu na tej naszej nowej drodze, którą tak wspólnie idziemy, żeby coś zmienić w sobie, żeby zmieniło się coś wokół nas. Jak widzicie na zdjęciach, jestem wśród kropel rosy o poranku takim pełnym zimna, takiego rozmrożonego już, pełnego mokrości, ale takiej świeżości i czystości. I mnóstwo też takiej uważności jest tutaj. Bo zobaczcie, jak piękne są te małe kropelki rosy. Jak trzeba się nad nimi pochylić, żeby je <laughs> zauważyć. Jestem cała mokra, przemoczona i w ogóle zatopiona w uroku i cudzie <laughs> tego porannego zjawiska. I oczywiście dzielę się tym z Wami, bo myślę, że to jest takie zatrzymanie, które jest potrzebne każdemu z nas, żeby zauważyć piękno, żeby wniknąć w nie. Ja właśnie tak tutaj, robiąc te zdjęcia, zatrzymałam na nich nie tylko tę jedną chwilkę, tą jedną obserwację, którą zrobiłam, tę rosę, tych parę kropel. Nie tylko to zapisałam na tych zdjęciach, które widzicie. Zapisałam też to moje zauważenie, przystanięcie, zadumę, zachwyt. To jest takie wnikanie w sedno, to jest obserwowanie świata, ale też taka nauka siebie. To jest w ogóle przesuwanie uwagi z obszaru myśli na takie bardziej subtelne doświadczenia, na emocje, na uczucia, na to, co w nas jest takie szczególne. Na pewno też macie przecież takie różne swoje pasje, w których się pochłaniacie całkowicie. Zapominacie wtedy o całym świecie.
To znaczy, myślicie w zupełnie inny sposób. Jesteście skupieni na czymś bardzo szczególnym. Jesteście w takim transie, w takim stanie medytacji. Może to być euforia, taki stan uniesienia. Możemy to przeróżnie nazywać. Ale chodzi o to, że coś mocno przeżywamy, na czymś mocno się skupiamy. Jesteśmy w takim innym świecie, takim bardziej swoim, gdzie to, co na zewnątrz, ma mniejszy wpływ na nas, gdzie bardziej jesteśmy podatni na to, co przez nas przepływa od wewnątrz. Takie skupienie na czymś konkretnym naszej uwagi daje nam wiedzę nie tylko o tym czymś, co obserwujemy, czemu poświęcamy uwagę, nad czym się koncentrujemy, ale daje nam też wiedzę taką głębszą o nas samych, bo w takiej koncentracji właśnie, w takim tu i teraz odczuwamy silniej i głębiej wszystkimi zmysłami, całym ciałem, <laughs> wszystkimi swoimi możliwościami i tymi zmysłowymi i poza, całymi sobą po prostu. I właśnie to jest, myślę, najważniejsze w tym dzisiejszym spotkaniu, żebyśmy sobie zdali sprawę, jak bardzo my potrafimy być wrażliwi, jak głęboko też potrafimy wejść w siebie, w sytuację, w piękno, w jakieś relacje z innymi, usłyszeć coś, zauważyć. Jak często odbieramy jakieś cichutkie i bardzo subtelne sygnały. I na dzisiaj pośród tej rosy, tych kropelek czystej wody z nieba wyjęłam kartę dla nas. I jest przepiękna, jest takim połączeniem, powierzeniem, takim podarunkiem miłości, takim cudem, które tu widzimy w tej przyrodzie, na tych zdjęciach, w sobie. To są cuda, które zauważamy na co dzień, od święta, które są w nas. To jest magia właśnie patrzenia na świat. To jest zauważenie tego, Co jest może proste, co jest codziennością, co nas otacza, co nie jest niezwykłe. Zauważenie tego z tą subtelnością, z tą naszą wrażliwością, bo to właśnie od tego naszego patrzenia zależy to, co widzimy. Czy jesteśmy powierzchowni, czy głęboko w coś wnikamy. I tytuł tej karty to Podarunek miłości. No akurat tutaj jest przepiękne powiązanie, czułe, e, splecenie rąk. To jest miłość, to jest przytulenie, to jest takie połączenie yin i yang, takie dopełnienie. To jest kochanie. To jest też wrażliwość w odczuwaniu, wrażliwość na ten dotyk, na tę cudną pieszczotę, którą można sobie dać wzajemnie. I to jest taki najpiękniejszy podarunek. Ta czułość właśnie. Ta wrażliwość w zauważeniu potrzeb innych. To usłyszenie tego, co najistotniejsze. To zauważenie tego, co niewidoczne. To podarowanie tego, co najcenniejsze. Jest czas taki świąteczny, w którym otwierają się nasze serca. Jesteśmy bardziej e, uwrażliwieni na potrzeby innych. I właśnie przed chwilą miałam taki namacalny przykład, jak jesteśmy wrażliwi, kochający, jak umiemy wyczuwać te różne subtelności, jak umiemy sobie podarowywać to, co najcenniejsze. Uważność na uczucia i potrzeby drugiego człowieka. Właśnie w tym momencie, kiedy robię to czytanie, uruchomił się cały cykl pięknych zdarzeń, takich małych cudów, które możemy sobie wzajemnie podarowywać. I to są właśnie takie prawdziwe podarunki miłości. Bo właśnie dowiedziałam się o osobie, która potrzebuje pomocy. Jest bardzo daleko, jest jej ogromnie smutno, źle i potrzebuje takiej bardzo podstawowej pomocy. Jest zagubiona, jest głodna, nieszczęśliwa.
I kiedy ja byłam tym tak mocno przejęta, moja przyjaciółka, która jest ze mną, natychmiast na to zareagowała, odruchem serca. Zaczęła szukać rozwiązań. Znaleźli się następni ludzie w tym całym <laughs> łańcuchu e, tych powiązań właśnie, tych czułych, takich delikatnych i subtelnych. I teraz wiem, że ta osoba gdzieś daleko, na drugim końcu Polski, dzięki właśnie cennym odruchom serca, tym podarunkom serca, jest teraz otulona czyimś ciepłem i ma poczucie bezpieczeństwa. I wie, że nie jest sama, że czuwają nad nią anioły, do których się modliła o pomoc. I że znalazły się właśnie takie czułe ludzkie skrzydła, które ją otuliły. I to nie jest opowieść wigilijna. To są codzienne ludzkie sprawy. To jest życie, o które się ocieramy, w którym uczestniczymy. To są czynności, w których e, jesteśmy, które robimy, pomagamy, pochylamy się, jesteśmy czuli, wrażliwi, jesteśmy w tym łańcuchu zdarzeń. Każdy z Was, kochani, w jakiś sposób był, jest. Jesteśmy połączeni tą przepiękną wrażliwością serc, tą niezwyczajną uważnością, odnajdywaniem piękna w prostych rzeczach, widzeniem tego, co jest trudno zauważyć. Takie wsłuchiwanie się w to, co jest trudno usłyszeć, w te potrzeby drugiego człowieka. To jest najlepszy sposób na dobry podarunek. Spróbujmy dać sobie nawzajem, tym, którzy są wokół nas, tym, których bardzo kochamy, taką właśnie uważność, takie ich zauważenie. Powiedzmy do nich coś czułego. Wykonajmy może telefon, napiszmy. Powiedzmy, że są dla nas ważni, że jesteśmy tuż obok, że mogą na nas liczyć.
że interesują nas ich sprawy, jak sobie radzą, że życzymy im wszystkiego najpiękniejszego. I to jest właśnie ten podarunek miłości, ten piękny prezent spakowany z naszych czułych słów, z naszych uważnych nasłuchiwań, jakie są potrzeby po drugiej stronie, u drugiego człowieka. To piękna, świąteczna paczuszka, w której jest bardzo wiele akceptacji i wyrozumiałości dla tych, których kochamy. Jest też dużo wybaczeń, na pewno też mnóstwo wdzięczności. A wszystko to zapakowane jest oczywiście w papier z czułymi przytuleniami jakichś czerwonych serduszek. I choć to jest może naiwne, to zobaczcie, jakie proste. I tu wcale nie chodzi o wypowiedziane słowa, których może często nadużywamy, choć i one przecież mają ogromne znaczenie. Tu chodzi o uczucia, którymi można się dzielić. Tu chodzi o podzielenie się też tą naszą wrażliwością i nieukrywanie jej. Tu chodzi o taki prawdziwy podarunek miłości. O coś, co jest najcenniejsze w nas. I o przekazanie w darze tego najcenniejszego czegoś z nas samych komuś drugiemu.